Cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Kamila Kwiatkowska, a dzisiaj porozmawiamy sobie o Alexis Kaufman, 25-letniej wrestlerce, bodybuilderce występującej na SmackDown i lepiej znanej w WWE pod ringname'em Alexa Bliss, a to będzie 5 ciekawostek o tej zawodniczce. Alexa Bliss po raz pierwszy pojawiła się w WWE na WrestleMania 30. Tak, na WrestleMania 30. Ona, Sasha Banks oraz Charlotte towarzyszyły Triple H'owi podczas jego wejścia przed walką z Danielem Bryanem. Bliss inspiruje się legendami gimnastyki, m.in. Shannonem Millerem. Sama zawodniczka mówi, na pewno rośnie nam jeszcze więcej legend. Bliss jest fanką wrestlingu od dziecka. Jej ulubiona zawodniczka to Trish Stratus, a jej ulubieni wrestlerzy to Stone Cold Steve Austin oraz Rey Mysterio. Kaufman posiada ukryty talent. Tak samo jak jej rodzina jest uzdolniona muzycznie. Jej dziadek był piosenkarzem country. Zawodniczka sama mówi: cała moja rodzina potrafi śpiewać. Kocham muzykę country i występowałam na scenie. Wrestlerka cierpiała na zaburzenia odżywiania i aby z tym walczyć, została bodybuilderką. Udowodniła sobie, że to dobrze przybywać na wadze, a tym samym wyglądać inaczej niż inne dziewczyny. Bardzo dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. Zapraszam Was również do pisania, o jakim zawodniku bądź też zawodniczce chcielibyście zobaczyć kolejne ciekawostki. Także życzę miłego dnia, na razie i cześć.